Dzień dobry Państwu, Jan Fijor, Kryzys dwa tysiące dwadzieścia. Czy to już wojna? Takie pytanie stawiam. O tym, co widać i czego nie widać. Zaprasza Jan Fijor. Chciałbym Państwu przypomnieć o naszych trzech lekturach, ważnych lekturach, które pozwolą nam zrozumieć nasze czasy, te czasy, o których mówimy, a zwłaszcza to, co się dzieje dzisiaj. Wielka konfiskata to jest o tym, jak nas chcą pozbawić własności. Druga, żywność dekretowa, w jaki sposób państwo czuwa nad naszym zdrowiem, w cudzysłowie, jak doprowadza nasze zdrowie do pogorszenia, wycieńczenia, jak dba o to, żeby pieniądz był coraz słabszy, żebyśmy byli coraz mniej odporni i coraz słabsi. I trzecia, najnowsza książka, jeszcze jej pewnie Państwo nie znacie, ona będzie tylko do, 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 do kupienia w giełdzie, na giełdzie Kanga. Adres, te, te pierwsze dwie można kupić pod adresem sklep kropka menger kropka p l, a Czas Bitcoina to jest taka druga obok standardu Bitcoina książka rozjaśniająca czy wyjaśnia, wyjaśniająca niuanse waluty Bitcoin. Będzie do, do, dostępna tylko na, pod adresem kanga kropka exchange ukośnik shop. kanga kropka exchange ukośnik shop. Dziękuję. Proszę Państwa, chciałbym, chciałbym wytłumaczyć, dlaczego, dlaczego się tak gwałtownie tutaj pokazuję. Jest godzina piętnasta pięćdziesiąt trzy, trzydziestego pierwszego lipca i wydaje mi się, że punkty zapalne i ryzyko eskalacji wojen, czy to na Bliskim Wschodzie, czy na Ukrainie, są bardzo, bardzo wysokie. To nie jest jeszcze wojna, ale ryzyko jest już niesamowicie, niesamowicie wysokie. Po pierwsze, proszę Państwa, po tym jak Finlandia przyznała Stanom Zjednoczonym dostęp do swoich piętnastu baz wojskowych w tym kraju, pojawiły się niepotwierdzone doniesienia, że drony, które, którymi uderzono kilka dni temu, zostały wystrzelone z Finlandii, uderzone na terenie Rosji, że te drony zostały wystrzelone właśnie z Finlandii, z tych baz fińskich. Może, może nie przez Finów, ale na pewno stamtąd. Znaczy nie na pewno stamtąd. Jeżeli się po, potwierdzą te, te podejrzenia, no to będzie to oznaczało eskalację wojny i wybuch tego odcinka NATO-Rosja. Po drugie, w sobotę dwudziestego siódmego lipca, kilka dni temu, więc cztery dni temu, dwanaścioro dzieci zostało zabitych przed odłamki, przez odłamki pocisku rakietowego, który został trafiony przez Patriot Interceptor, przez baterię Patriot, które, które wystrzeliły w te pociski rakietowe. I prawdopodobnie jest to, odbyło się to pod fałszywą flagą. Nie wiadomo, czy to jest atak izraelski, czy to jest atak formalnie nieizraelski, ale inspirowany przez Izraela. Wszystko będzie zależało, prowadzą w tej chwili śledztwo i jeżeli się potwierdzi udział Izraela, no to następny mamy następny taki krok, który zbliża nas do, do konfliktu, do trzeciej wojny światowej. Po trzecie, wczoraj siły, siły amerykańskie w Iraku zabiły czterech członków irackich jednostek mobilizacji ludowej w ataku drona. To są, to są grupy paramilitarne sprzeciwu wobec okupacji Iraku przez Stany Zjednoczone. Po czwarte, tego samego dnia Izrael zbombardował Bejrut, zabijając Fauda Szukra, starszego doradcę do spraw wojskowych, przywódcy Hezbollahu Hassana Nasrallaha, niszcząc przy tym część miasta i raniąc wielu ludzi. Po piąte, później tego samego dnia, czyli wczoraj, Hezbollah przeprowadził wielokrotne ataki na izraelskie koszary wojskowe Beit Hillel, gdzie znajdują się bataliony Al-Sal. Trzech, w, trzech, oddział, w trzech oddzielnych atakach e, uderzono w te bataliony i są doniesienia, że zginęło lub zostało rannych i zostało rannych kilku, kilku żołnierzy izraelskich. Po szóste, we wczesnych godzinach porannych dzisiaj, czyli trzydziestego pierwszego lipca, Ismail Haniyeh, czołowy polityk Hamasu, został zamordowany w domu gościnnym w Teheranie. Donoszą, donosi agencja teherańska, donosi agencja irańska, Al, Al-Maj, może to nie jest irańska, w każdym razie arabska, Al-Maya, Al-Mayadin, że został, został zamordowany, został zabity w wyniku ataku po, pocisków izraelskich. Ale ataki miały te e, miejsce tuż po powrocie Netanyahu z Waszyngtonu do Tel Awiwu. No i znowu rodzą się kolejne pytanie. Proszę Państwa, czy Waszyngton jest współwinnym izraelskich ataków, a jeśli tak, to czy jest przygotowany na wojnę w pełnej skali z Libanem, Syrią, przeciw Hezbollahowi, no i oczywiście przeciw Iranowi, co grozi wciągnięciem do wojny Rosji. Drugie, czy Teheran dyskutuje w tej chwili z Moskwą na, na temat odwetu, czy jakby rozważa taką opcję, chociaż już ostrzegł, że odwet będzie srogi.
Chodzi o to, że suwerenność Teheranu została naruszona po raz kolejny. Atak nastąpił wkrótce po tym, jak Pekin zebrał wszystkich przywódców palestyńskich, frakcji palestyńskich, aby podpisać dwupaństwowe, to znaczy takie, które miałoby prowadzić do dwóch państw na terenie Izraela, do, do państwa palestyńskiego i, e, i, i na, na, na strefie Gazy i na zachodnim brzegu Jordanu oraz państwa izraelskiego. Na tym zebraniu, na, na, na tym spotkaniu z Palestyńczykami było wielu przedstawicieli tak zwanego trzeciego świata, Global South, czyli globalnego południa. Proszę Państwa, czy izraelski atak na Bejrut i dom, w którym przebywał przywódca Hamasu w Teheranie, był odpowiedzią na zlecenie Stanów Zjednoczonych i Izraela? To jest to, jest to pytanie. To są zasadnicze pytania i one prowadzą do wojny albo do pokoju. Prawdziwym pytaniem jest to, co Rosja i Chiny doradzą Teheranowi w odpowiedzi na Izrael i na Teher- w odpowiedzi na atak Izraela na, na Teheran. Jeśli wrócimy myślami do, do tego, co się działo po, po ataku izraelskim na, na przywódców, to bodajże w Syrii się odbyło, w Damaszku. Izrael zbombardował dom, taki też taki dom gościnny, w którym zabito oficerów, przedstawicieli armii i, i władz irańskich. Więc wtedy w odpowiedzi Iran wystrzelił kilkaset dronów, takich powolnych dronów, które skupiły na sobie obronę przeciwlotniczą amerykańską i izraelską, po czym nastąpił atak, cztery, cztery, cztery ataki pocisków balistycznych i to bardzo, bardzo takich już wyrafinowanych na cele izraelskie i amerykańskie i nie zniszczył amerykańska, ani amerykańska, ani izraelska obrona powietrzna ich nie zniszczyła. Wszystkie te cztery ataki zakończyły się sukcesem, ze irańskim sukcesem. Jeżeli Izrael jeszcze sobie nie zdaje z tego sprawy, no to też jest mocny powód do wojny. Czy, co, czy z pewnością jedną z opcji, jaka zostanie e, użyta tym razem, będzie niszczenie Izraela? Do tej pory jednak e, takiego, to, to było świętokradztwo, pomyśleć o tym, że Izrael zostanie zniszczony. Ale armia ira, irańska to jest potężna armia, chyba nie wiem, trzysta czterysta tysięcy ludzi wy, wy, wyćwiczonych, dobrze uzbrojonych, mają, mają przemysł zbrojeniowy, te drony irańskie, aż nawet Rosjanie używają w wojnie z, z, z Ukrainą. Proszę Państwa, co powie na to wszystko, jak zareaguje na to nowy prezydent, prezydent Iranu, Masud Pezeszkian? Od tego będzie zależało, czy będzie wojna irańsko-izraelska, a wtedy i trzecia wojna światowa, czy nie. Można tylko powiedzieć, że ryzyko wojny na Bliskim Wschodzie wzrosło niepomiernie, a równocześnie ten Bliski Wschód się miesza z naszym Wschodem, z Ukrainą i z Rosją. Zobaczymy, co Moskwa i Pekin doradzą Teheranowi i jakie ruchy wykona Waszyngton, jakie ruchy wy-, wykonają Amerykanie. Biden jest już bardzo mocno osłabiony. Kamala Harris jest w ogóle słaba. Będę o niej mówił może jutro. W związku z tym te siły, które kierują tymi słabymi marionetkami, mogą się uaktywnić i, i uderzyć. Proszę Państwa, po, pokoju wszystkim życzę. Patrzcie politykom na ręce, nie wierzcie im w to, w zapewnienia, że dbają o nasze bezpieczeństwo. Nie dbają, oni dbają tylko o swoje dobro i dobro tych, którzy im robią dobrze. To nie są nasze wojny. Proszę Państwa, przy okazji chciałbym zwrócić uwagę, że złoto bardzo drożeje, więc weźcie się jeszcze Państwo, ogarnijcie i spróbujcie kupić tego złota trochę. Mennica Mazowia kropka p l, tam się dowiecie, Mazowia przez V, tam się dowiecie, gdzie chyba sześćset dwa dwadzieścia dwa czterdzieści osiem, kierunkowy dwadzieścia dwa. Więc jeżeli nie, to mennica mazowia kropka p l, tam się dowiecie, za ile jeszcze można kupić. Złoto podrożało prawie sto dolarów w ciągu dwóch, czterdziestu ośmiu godzin, nawet nie ma chyba czterdziestu ośmiu godzin. Benzyna, cena benzyny spada. To jest, to jest dowód na to, że, że macherzy, ci dilerzy światowego pokoju, brokerzy, jak się to mówi, brokerzy władzy, wiedzą, co się dzieje, wiedzą, co nadchodzi i nie starają się o... Ropa nie jest dla nich teraz najważniejsza, to znaczy, że przyszłość nasza nie będzie różowa. Nie będziemy potrzebowali dużo ropy. To jest stagflacja, stagnacja i głód. Dbajcie Państwo o siebie, bo nikt za Was tego nie zrobi. Dziękuję. Wszystkiego dobrego życzę nam wszystkim.